Ho, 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 it's March! Przepraszam, już się zamykam. Cześć! To jest kolejny vlogmas, ale ja nie wiem, który to jest vlogmas, gdyż nagrywałam je do przodu. Dzisiaj będziemy rozmawiać o moim ulubionym po prostu temacie, który wkurwia mnie. Toksyczne relacje przy świątecznym stole. Jak stawiać granice w trudnych rozmowach. Nie ma czegoś takiego jak rodzina bez problemów, bo w rodzinie jest za dużo ludzi, którzy mają różne opinie i którzy po prostu nie zawsze myślą i robią różne rzeczy i później wychodzą skutki tych decyzji, które podejmują i później musicie iść na terapię. Bardzo często przy świątecznym stole dochodzi do momentu, w którym ludzie stwierdzą, że zaczną rozmawiać na najbardziej kontrowersyjne tematy, jakie istnieją na tej ziemi, bo to jest idealne miejsce, idealny moment na to, żeby się kurwa pokłócić. Mega fun, mega świąteczna atmosfera. I to, co mnie na przykład bardzo irytuje, to to, że w większości domów to jest normalne. W większości domów mam wrażenie, że ta grupka ludzi siedzi i czeka na ten moment, kiedy ona będzie mogła udowadniać swoją rację. Kiedy będziesz mógł po prostu całoroczną listę przygotowaną w swojej głowie wywalić na stół i pokłócić się z tą ciotką czy z tym wujkiem, która ma swoje zdanie i też go nie zmieni i po co? Pomińmy i odstawmy na bok rozmowy o polityce i tego typu rzeczach. Bardziej skupmy się na toksycznych relacjach w rodzinie, które przysparzają bardzo dużo stresu w okresie świątecznym. Główna rzecz, która wpływa na stres w okresie świątecznym, to pytania w stylu: <laughs> kiedy przyprowadzisz nam tutaj jakiegoś kawalera i kiedy możemy się spodziewać ślubu? Nigdy. Serio, chyba nigdy. Trochę smutne, ale już się z tym pogodziłam. Nie wiem, dlaczego dorosły człowiek, bo to są najczęściej w ogóle kobiety. Nie wiem, dlaczego kobiety, które mają wyższą emocjonalność niż mężczyźni, wpadają na pomysł, że to pytanie to jest dobry pomysł. Czy mi czegoś brakuje? Bardzo często po prostu wychodzą oczekiwania i krytyka przy tym stole. Oczekiwania odnośnie tego, co będziecie robić w przyszłości, dlaczego wasze życie nie wygląda teraz tak, jak oni by chcieli, żeby wyglądało, dlaczego jeszcze nie jesteś żoną z piątką dzieci na koncie, dlaczego, dlaczego? I później krytyka. Powinnaś zrobić tak, tak i tak, bo gdybyś zrobiła tak, tak i tak, to by było lepiej w tej i w tej sferze życia. Shut the fuck up. Popatrz się na swoje życie i nim się zajmij. Nie moim. Jeżeli ty nie jesteś usatysfakcjonowana z tego, jak wygląda twoje życie, bo te osoby najczęściej krytykują i mówią: naucz się na moich błędach. Jak będę chciała sobie spierdolić życie, to sobie je spierdolę sama. I tyle. Tak samo jak ty to zrobiłaś. Jeżeli ci nie odpowiada życie, które masz aktualnie, mega mi przykro, ale niestety nie da się cofnąć czasu. Nie będę przeżywać życia za ciebie, tak jak ty byś chciała. To tak nie działa. Trochę ciężko, jakbyście przy rodzinnym stole świątecznym wyjechali z ciężką artylerią. Więc trzeba się tam jednak troszeczkę zachowywać i pohamować. Czy ja bym tak zrobiła? Nie, ja bym wyszła. Ale ja jestem po prostu Specyficzną osobą i bardzo szanuję sobie swoje zdrowie psychiczne, na które wydałam bardzo dużo pieniędzy. Julka Was nauczy, jak sobie radzić z takimi sytuacjami, chociaż w jakimś stopniu. Jeżeli przysiądzie się do Was ciocia i zacznie się wypowiadać na temat różnych rzeczy, to po prostu grzecznie powiedzcie: nie chcę o tym rozmawiać. Jeżeli dalej zacznie, to znowu powiedzcie: nie chcę o tym rozmawiać. Jeżeli nie zadziała i znowu się zacznie, to powiedz po prostu: powtórzę to trzeci raz, ostatni raz. Nie mam ochoty o tym rozmawiać. Jest to moje życie, nie życzę sobie, żeby było poruszane przy tym stole. Jeżeli dalej będzie poruszane przy tym stole, będę musiała od tego stołu odejść, a bardzo nie chcę tego robić, bo bardzo chciałabym ten czas świąteczny spędzić z wami w miłej atmosferze. Jeżeli po trzecim komunikacie tego typu ludzie nie zrozumieją, to ja bym nie chciała siedzieć przy tym stole. I ja rozumiem, że to są osoby, które są starszej daty i starszego pokolenia i im się wydaje, że oni mogą się wypowiedzieć na każdy temat, ale wy nie musicie dawać na to pozwolenia. Wy nie musicie tego słuchać. Wy nie musicie skupiać się bardziej na tym, żeby komuś nie zrobić przykrości swoim komentarzem broniącym tak naprawdę was samych, bo ten człowiek się nie skupia na tym, czy wam robi krzywdę. Ten człowiek nie skupia się na tym, że wy prawdopodobnie przez najbliższe pół roku swojego życia będziecie się zastanawiać: Jezus, ta ciotka Beata to chyba serio ma rację, że ja mam no zjebane to życie. Nie, ona się tym nie przejmuje. Ona czeka na kolejny rok podsumowania, dlaczego twoje życie nie wygląda tak, jak ja bym chciała, żeby ono wyglądało. To jest zawsze ciężkie, bo rodzina zawsze będzie miała względem was oczekiwania. I to w jakimś stopniu jest trochę normalne, bo ci ludzie was wychowywali i po prostu chcą was wychować na dobrych ludzi i chcą, żebyście mieli dobre życie. I w większości przypadków wychodzi to z dobrych powódek i kierują dobre emocje tymi gdzieś tam, w sensie tymi ludźmi kierują dobre emocje i chęć jakby pomocy wam w różnych aspektach, co nie oznacza, że wy musicie tego słuchać. I to sobie zapamiętajcie, bo no nie musicie. I jakby jak to okropnie nie brzmi i jak wam się nie wydaje, że to może być niemiłe, chamskie, no nie, to nie jest niemiłe i chamskie, bo wy bronicie w tym momencie swoich emocji. Wy bronicie swojego samopoczucia. Wy też macie prawo chcieć, żeby te święta były spokojne po prostu dla was, bo okres świąteczny to nie jest tylko i wyłącznie okres nawpieprzajmy się, zobaczmy z ludźmi. Nie, to jest okres, w którym wy macie odpocząć od pracy, od obowiązków, od stresu dnia codziennego, siąść z rodziną i nie myśleć o tych rzeczach. A w momencie, w którym siadamy przy stole, gdzie jesteśmy zarzucani tematami odnośnie pracy, odnośnie studiów, odnośnie waszej przyszłości, czemu my o tym rozmawiamy? Porozmawiajmy, nie wiem, o różnych fajnych tematach. Powspominajmy czasy jakieś dzieciństwa, powspominajmy jakieś wspólne chwile, które były fajne, pośpiewajmy kolendy, zagrajmy w jakąś planszówkę. Naprawdę sposobów spędzania czasu w okresie świątecznym fajnych jest multum. Wystarczy tylko chcieć. Nie rozumiem, czemu ludzie tak bardzo fiksują się, jakby co twój komentarz w sprawie tego, że ci się nie podoba moje życie, zmieni. Ty myślisz, że ja wyjdę z tego domu i po świętach nagle pstryknę palcami, o 180 obrócę swoje życie i będę żyła dokładnie tak, jak ty chcesz? Nie, bo to jest moje życie, nie twoje. Musicie nauczyć się W takich też sytuacjach, które nie są proste, stawiać granice. Stawiać granice, bo to jest bardzo ważne w życiu. Trzeba być asertywnym, postawić sobie mur, nie dać ludziom trochę przechodzić przez ten mur, bo jak wy będziecie się zgadzać ze wszystkim, co robią ludzie w kierunku do was, a szczególnie z tymi rzeczami, które nie są dla was okej, to was ci ludzie wszyscy stłamszą. Nawet jeżeli to będą ludzie, którzy wewnętrznie w takich chęciach mają dobroć dla was i chęć pomocy i chęć naprowadzenia was na dobrą stronę życia, albo nakierowania was na jakąś taką drogę, która wam może trochę pomoże, to przez to, że wy nie stawiacie żadnych granic i tylko jak takie ciele przytakujecie, jesteście jak tak, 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 dobrze zrobię, tak, was to stłamsi. Wy nie będziecie sobą. To stawianie granic w sferze rodziny to jest takie pierwsze stawianie granic, które uważam, że jest bardzo ważne, bo to was później nauczy stawiania granic obcym ludziom. Jeżeli wy dacie wejść swojej rodzinie na głowę, ja wiem, że ci ludzie w większości przypadków was bardzo kochają i tak jak już wcześniej wspomniałam, oni chcą dla was dobrze. Ale at the end of the day wy jesteście człowiekiem, który sam może podejmować decyzje i który może się poradzić bliskich osób, ale na koniec dnia tak czy siak sam podejmiesz tę decyzję, bo to jest twoje życie, nikogo innego. I w momencie, kiedy dasz sobie wejść na głowę, nie będziesz miał własnego kręgosłupa moralnego, nie będziesz był w stanie utrzymać swojego zdania, bo co ci ktoś narzuci jakieś swoje zdanie i powie, nie, no nie masz racji, to ty jesteś jak, kurde, w sumie no nie mam racji. No nie, są różne racje. Ty masz swoje zdanie, ja mam swoje zdanie. Ja nie muszę zmieniać swojego zdania tylko i wyłącznie dlatego, że ty masz inne, bo mam prawo do tego, żeby posiadać swoje. I wy się musicie tego jak najszybciej nauczyć, bo jak się tego nie nauczycie, będzie się wam bardzo ciężko żyło i będziecie strasznie wykorzystywani przez ludzi, najczęściej przez waszych bliskich. Ludzie, którzy was znają tyle lat, wiedzą, w które aspekty waszej osoby trafić, żebyście zrobili dokładnie to, czego oni chcą. Po prostu możecie powiedzieć nie. Nie musicie martwić się o emocje innych ludzi za każdym razem bardziej niż o swoje. Po prostu powiedzcie nie, albo że sobie czegoś nie życzycie. Widzimy się w kolejnym vlogmasie jutro, bo widzicie mnie codziennie. Mam nadzieję, że was to nie straumatyzuje.